To jest gra, która ostatnio często wyświetlała mi się na stronie głównej Robloxa i zainteresowała mnie nie tylko ze względu na całkiem sporą ilość aktywnych graczy, ale głównie przez te bardzo interesujące ilustracje. Yy, Ice Spice kopie jakąś laskę, Ice Spice i jakaś inna laska chcą przywalić komuś różowym kijem baseballowym. Obrazek przypominający moje doświadczenia szkolne. A więc jest to gra, w której się bijemy i tyle? Jak widać, dużo się tu dzieje. Miau, miau. Czy tak biją się kobiety? Maria, co ty robisz? Maria, weź się uspokój. Stop, stop przemocy. Ej, patrzcie, włosy znalazłam. Tu się tak leją, że aż sobie włosy wyrywają. Dobra, ja mam P V P wyłączone, to chyba, żeby się lać, to muszę to włączyć.
Au!
Jak mogłeś? Nie daruję temu, kto zrzuci mi kapelusz z głowy. Haha! I co, Doritosku? Będziemy się bić. O nie, umarłam. Umarłam? Ej, nie, ja stąd uciekam. Czekajcie, weźmiemy kosz. Pryskała mnie jakimś sprayem na miłość. Czy to jest jedyny cel tej gry? Czy to jest jedyny cel, w którym została ta gra stworzona? Bicie się nawzajem? Widzowie, ta gra jest dziewięć plus. Zaciągnęła mnie do kibla i mnie bije. Patrzcie, znalazłam włosy. Ktoś sobie wyrwa włosy. O, to chyba twoje. Ja nie chcę się mieszać w wasze prywatne konflikty. Ja tu chcę tylko dostarczyć włosy. Ej, no nie zabieraj jej. Ja tu włosy jej przyniosłam. Gdzie ją niesiesz? Pieniądze! Ktoś obrobił bankomat. O, kolejne włosy. Nie gadajcie, że mogę wziąć nagrobek i nim rzucić. Nie, patrzcie, ona się... Nie bij jej już. Ona nie chce. Ona jest biedna. Nie bij jej. Stawcie ją. Zniknęła. Ja nie wiem, co się dzieje na tej grze, ale tak być nie może.
Stop przemocy.
Stop przemocy, stop przemocy, stop przemocy, proszę państwa. Nie bijcie się. Pani już straciła głowę. Czy warto było tak szaleć? Au, au, au.
Ups.
No ups.
Sorry.
It's okay. Jakby wybaczam ci. Jakiś nowy gracz tu się pojawił. Proszę pana, my się tu nie bijemy. Oni wszyscy są nienormalni, ale proszę nie brać z nich przykładu. Rzucił we mnie. Ja tu niosę pokój. Gawek dostałam. Ej, dobra, wiecie co? Osoby grające w tę grę nie rozumieją mojego pokojowego przesłania. Ja już nie będę się powstrzymywać. Włączam rage mode i let's go. Stop przemocy. To nie działa. Ja nie chciałam, to było przez przypadek, proszę pani. Wcale nie, specjalnie nie rzuciłam. Ale przynajmniej dała mi spokój. Wow, patrzcie, ale ktoś tu obrabował bankomat, ale zapomniał zabrać pieniędzy. Takich złodziei to się szanuje. O nie, o nie, rekinek do nas biegnie, już, już raz nam nawaliła. Stop przemocy! Nie!
Uuu, Karen. Karen, co ci się stało? Karen, idziesz ze mną. Wow, ona mnie bije muszlą klozetową. Zabrała mnie do łazienki. O nie, mam teraz flashbacki ze szkolnej łazienki. Znęcają się nade mną. Możemy kupić patelnię za pięć tysięcy dolarów. Kupiłam. Wreszcie mam jakąś profesjonalną broń. No kto chce dostać? O, widzę, że Ronald McDonald jest chętny. Dawaj, zmierzmy się. Moja patelnia przeciwko twojej... Co to jest, ryba? Czemuś tak wypięłam? No nie, jakaś babka się do nas dołączyła i nas nawala. O, no i on już leży. No i Ronald McDonald. Jeszcze ją wyjaśni moją patelnią. No i załatwiona. Wzięły mi drogę ucieczki, jestem w kącie, nie mam gdzie uciec. Dwie naraz mnie nawalają. No i leżę. Ej, gdzie mnie ona wynosi? Co jest? Aha, rzuciła mnie tu i ucieka stamtąd. Ej, gdzie ona ją zabiera? Dobra, idę, idę je śledzić. Gdzie ona zabiera jej ciało? Ty, zaczekaj. Ronald McDonald je goni. Rzuciła ją na ziemię. I teraz mamy grupową nawalankę. Ej, możemy kupić paralizator za sześć tysięcy. Teraz to mogę każdego pokonać. Poznaj się z moim paralizatorem. Wydałam na niego sześć tysięcy ciężko zarobionych pieniędzy ukradzionych z bankomatu i muszę teraz wypróbować. Poraziłam ją prądem. O, i znieruchomiłam ją. I w ogóle jest długi cooldown. Nie mogę używać za często tego paralizatora. O, a ten ziomek to co? No cze. Ej, ale mnie nie atakuje, on jest chyba miły. Chyba kolegą chyba chce moim zostać. <gasps> Walnął mnie, o ty! Prądem go! Widzicie, nie można nikomu ufać w tej grze. A co to za tam pani w opałach biega? Widzicie, taka w sukience. Jaka śmieszna. Ona wygląda, jakby była zagubiona. Może jej pomóżmy. Ej, ona się mnie boi, patrzcie, ona, ona się mnie boi, jak ona się chowa przede mną, za tymi ścianami. Ej, nie bój się, girl, ja ci nic nie zrobię. Pokażę jej taki znak pokoju, może zrozumie moje przesłanie. Proszę pani. Ej, no ja nie mogę, ja tu chciałam nawiązać jakąś, nie wiem, relację przyjacielską, a tutaj przychodzą i mnie nawalają. Patrzcie, już mam siniaka. Uszy wyrwane i śmierdzę. Dobra, rurą ich, a nie, tej pani nie chcę bić. Rurą im przyłożę. Zardzewiałą, ale jeszcze, jeszcze działa. O nie, ja ją przez przypadek walnęłam. Przepraszam.
You're poor, you don't matter to me.
Czemu oni są tacy niemili tutaj? Hmm, komu przywalić ławką? Hmm. O, nie, jej nie, jej nie, jej nie ruszam. O, tutaj ktoś stoi.
You stupid.
Znowu się spotykamy, proszę pani. Już pani przede mną nie ucieka. Ej, znalazłam czyjeś włosy. Jakie krzaki. To twoje? Nie, to chyba nie twoje. Nie martw się. Będę cię chronić. Coś nie wyszło. Au, ale mam już mało życia. Nie bij mnie już. Do kościoła, do kościoła. Nie bij mnie. Nie bij mnie w kościele. Nie zrobisz tego w kościele.
No nie, naprawdę. W kościele. Z jakiegoś powodu w kościele można kupić miotacz płomieni. Ale on kosztuje piętnaście tysięcy dolarów, a ja tyle nie mam, więc mnie nie stać. Ale jak widać, ta gra nie polega tylko na nawalaniu się, bo można tutaj robić jakieś daily questy i za nie zarabiamy pieniądze. Zobaczcie, jak wystarczy, że zrobię jednego questa i będzie mnie już stać na miotacz płomieni. Muszę zrabować pięć bankomatów i dostanę za to piętnaście tysięcy dolarów. To się opłaca. pięć bankomatów? Dobra, to idziemy, idziemy na bankomaty. Pierwszy bankomat. Uuu, ile pieniędzy. O, jest, progres, jeden na pięć. Jeszcze tylko cztery bankomaty. Gdzie są bankomaty? Gdzie są bankomaty?
Ja chcę mój miotacz płomieni.
Odejdź, odsuń się ode mnie. Ja nic, ja nic nie chcę. Ja nie chcę bić się z tobą. Drugi bankomat. Trzeci bankomat. Czwarty bankomat. I piąty bankomat. O, dobra, zrobiłam questa. Mogę odebrać moje piętnaście tysięcy dolarów. Idziemy do kościoła. Jest, kupiłam miotacz płomieni. Jeszcze do niego dokupię amunicję. Jestem ready.
Ha, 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 ha.
I co teraz? Jak mnie leją. Tak się na mnie rzucili, nie mogę nawet wstać. Nie, no naprawdę, ej, serio. Czy ja zginęłam i straciłam mój miotacz? Ej, ale to jest strasznie głupie w tej grze, że jak kupicie sobie jakąś broń i umrzecie, to tracicie ją. Ja nie wiem, kto to wymyślił. Miał, miał Games, nauczycie się robić gry.
Au, to boli. Pomocy.
Nikt ci nie pomoże.
Okej, znowu kupiłam sobie miotacz ognia. Patrzcie, możemy w ogóle spalić wszystkie budynki. O, możemy tą babkę spalić. Ale te płomienie zadają dużo damage'u. Już nie żyje, ale to jest łatwe. Nie wierzę, można spalić kościół. Wow, patrzcie, jak szybko rozwaliłam bankomat. Czyżby miotacz płomieni to była najbardziej O P rzecz w tej grze? Dobra, widzowie, ja mam dość tej gry. Wychodzę, mam nadzieję, że bawiliście się świetnie. Ja bawiłam się wybornie. Widzimy się w następnym filmie. Bajo!